Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny raz, właściwie to drugi, przegląd magazynu LEGO Star Wars. No dobra, zaczniemy od tego, że saszetka, czyli w tym przypadku Slave One, jest przyczepiony do naszego magazynu, więc musimy go oderwać. No nie było tak źle. Jest, on, jest ona przyczepiona na klej. Tak jakby ktoś pytał, jeśli kogokolwiek by to interesowało. No dobra, w każdym razie dostajemy tutaj nasz magazyn, prezent, więc zajmiemy się teraz magazynem. Trochę to było bez sensu, no ale cóż. No dobra, więc mamy tutaj nowość, oficjalny magazyn LEGO Star Wars. Mam tutaj tym razem Kanana, numer drugi na dwa tysiące piętnasty rok. Jakieś to brudne jest, w tym chodzi tutaj. Lego Star Wars. Super... Wait. Wygraj klocki LEGO Star Wars, Microfighters, Present Slave One. E, e, e. Co tam dalej? Uwaga, imperialny prom, dwa plakaty w środku, Darth Vader, Lord Sithów atakuje, dwa galaktyczne komiksy, bla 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 bla, logo Disney, logo Star Wars Rebelianci, logo LEGO Star Wars, wszystko wiecie, okej. Okay. Wrzesień dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no i możemy lecieć dalej. Tutaj mamy oczywiście oryginalny Star Warsowy wstęp. Mamy tutaj cztery minifigurki, tak jak poprzednio chyba. Tutaj mamy spis treści. Dalej mamy instrukcję do e, tego e, <laughs> zestawu. E, I mamy tutaj również e, te informacje na temat, na temat owego statku. Dalej mamy kolejny komiks, zagadki, komiks, jakiś epizodyczny. E, najfajniejsze zestawy LEGO Star Wars, część druga. Aha, Imperialny Prom Tydirium. W zeszłym magazynie był Duch i Widmo, więc nieźle. Mamy tutaj oczywiście informacje o statku, próbę Jody. Dalej mamy jakąś zagadkę, bla bla bla. Sokół Millennium plakat. Ezra Bridger plakat. Sokół Millennium plakat. E, zagadka z hełmem Stormtroopera. Dalej mamy Imperialna baza danych Ezra Bridger, chyba tak to się czyta, Padawan Jedi. I tak, tak. Mamy informację, jego biografię i jego minifigurkę. Jedyną minifigurkę. Dalej mamy yy, komiks.
Ok, dalej mamy jakieś yy, łamigłówki, coś. Teraz mogę wam przeczytać próbę Jody. Yy, chwila. Za pasem asteroid, planeta Kashyyyk. Na rebeliantów czeka. Czy wiesz, jak mieszkańcy Kashyyyka zwą się? Nie mam pojęcia. No dobra, w każdym razie możecie mi napisać, bo ja naprawdę nie wiem. No, myślę, że na pewno nie Kasykanie, co? Dobra, w każdym razie mamy tutaj twój własny szturmowiec. Jest to fajna rzecz, można sobie go udekorować. Dalej mamy jakieś prace. Tak się przyglądam, to jest bardzo fajne. Podoba mi się. Dobra, dalej mamy kolejny magazyn. Trzeci. Od, dostępny jest od dwudziestego dziewiątego września z jakimś wyrzutnią. Jakiś... Nie wiem w ogóle, co to jest. E, poznaj szlak koreliański. Przemknij się. Capital City. Dobra, w każdym razie na okładce mamy Ezrę. Tutaj mamy rozwiązania zagadek. Reklamę większych zestawów. No i tutaj mamy reklamę Disney Infinity trzy zero. E, bardzo mi się podoba ta coś. Ta gra. No ale nie mam P S cztery, więc znaczy nie będę w nią grać. No dobra, przyjrzymy się teraz naszemu prezentowi. Którym jest, myślę, że dobrze znany Slave One. Jest to pojazd Jango Fetta. No i teraz tak, z tyłu mamy jakieś tło, takie pole asteroid od pięciu lat na podpis Slave One. Lego Star Wars, tutaj mamy hełm szturmowca. Lego Star Wars hełm szturmowca. Klocek w skali jeden do jeden, jest to taki grill, chyba to się fachowo nazywa. I tak jak poprzednio, nie ma, nie widać tutaj informacji, gdzie to zostało wyprodukowane, więc wam nie powiem. No dobra, otwieramy i wysypmy zawartość tej saszetki. No dobra, myślę, że jest tu mniej ciekawych elementów niż w poprzednim zestawie. No dobra, gdzieś to spróbuję to wydobyć. No dobra, więc mamy tutaj dwa elementy e, z jednym studem. Bardzo lubię te elementy, one mi się naprawdę bardzo szybko kończą. Dalej mamy takie elementy niebieskie.
One są do takich pociągów wykorzystywane, na przykład w Kreatorze. Tutaj mamy ale za element. Yy, teraz mamy tak. Yy, to jest do... To było, ten, ten element został użyty do przymocowania do emeta, yy, klocka oporu. Mam emeta, ale bez klocka oporu. Yy, no i to właśnie fajne narzędzie. Jest to wiele można wie, wiele sposobów to wykorzystać. Dalej mamy takie różne zaczepy. Gdzie ty mi uciekasz? Yy, trzy. Biały, szary oraz ciemnoszary. Przydatne. Mamy grille. Będę tak teraz mówić. Kaloryferki. Yy, dwa białe, jeden ciemnoszary. Yy, serki. Trzy. Dwa przyciemniane przezroczyste oraz jeden szary. Taki okrągły. Gdzie ty mi uciekasz? Kurde, uciekają mi te klocki ciągle. Okrągły element. Yy, dwa elementy z jednym studem. Gdzie ty? No kurde, uciekają mi te klocki dzisiaj. Takie... Takie tanowe chyba. Nawet. No i ostatnim elementem takim jest normalny klocek, zwykły, jeden na cztery. No dobra, więc ja zabieram się za budowę. No i wy możecie sobie popatrzeć. Tak wygląda złożony już zestaw. To jest jego chyba poza taka lądowania. Yy, możemy rusza, ruszać skrzydłami. Tutaj tym białym, tymi białymi elementami też. Yy, tutaj mamy dwa gołe study, ale myślę, że to nie jest takie ważne. Tutaj też. Yy, mamy kokpit. Dwie takie szybki. To wygląda z spodu, z tyłu, z góry, od przodu. No i jego normalna taka pozycja lotu wygląda tak. No nic jakiegoś spektakularnego tutaj nie ma. No taki mini zestawik, nie? Jak to zestawik z magazynu. No kolorystyka nawet fajna, nawet ujdzie. No nie ma co tam jeszcze o tym więcej gadać.
I tutaj jeszcze taka informacja, gdyż chcę wam się pochwalić, że jak ostatnio byłam w moim miejscowym sklepie Lego, to tak to powiem, widziałam zestaw ten nowy Lego Star Wars, ta ostateczna bitwa w Gwieździe Śmierci chyba, tak to się jakoś nazywało. No i tak sobie patrzę i na pudełku widnieje znaczek o tym, że hełm Dartha Vadera zrobiony jest z dwóch elementów, czyli że miałam rację. Chyba o tym wspominałam w przeglądzie katalogu yy, na czerwiec, grudzień, tak mi się wydaje. No pewnie tak. Yy, no i w tym, no i tak chciałam się pochwalić, że miałam rację, tak. No i teraz tak, chciałam kupić ten zestaw, ale cena jest kosmiczna, więc nie wiem, czy mi się to uda. Więc nie róbcie sobie jakiejś nadziei, ale podoba mi się ten zestaw. No i jeszcze miałam rację, więc to normalnie motywuje mnie do tego, ale na razie mam pełno zestawu do kupienia, więc raczej sobie daruję. No nic. Przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, dostajemy magazyn pełen wielu ciekawostek, zagadek, komiksów, plakatów i tego typu rzeczy oraz ten oto mini zestawik, jak ja to nazywam, który nie jest aż taki fajny jak X-Wing z poprzedniego odcinka. Tamten wyjątkowo ba- bardziej mi się podobał. No ale cóż, jak kiedyś dostaniemy na przykład Jedi Interceptor, no to może będzie fajnie. No w każdym razie zestaw mi się troszkę podoba. No jego cena też nie jest jakaś spektakularna, bo dziewięćdziesiąt dziewięć za magazyn i za zestaw, więc całkiem nieźle. No nic. No i to już jest koniec tego przeglądu. Może nie rozgadałam się na ten temat ym, tak długo. Yy, wydaje mi się, że ten odcinek będzie miał, nie wiem, sześć minut może około. No nic, więc żeby nie, nie, żeby nie przedłużać, żeby po prostu tam zgadnąć, to komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!